Zadanie ósme. Zbiorem wartości funkcji kwadratowej f określonej wzorem jest przedział. Właśnie, zbiór wartości. Zobaczcie, tutaj mamy podaną funkcję kwadratową w postaci kanonicznej. Strona we wzorach maturalnych to jest, to jest strona czwarta we wzorach maturalnych. I wiemy, że skoro tutaj a jest ujemne, bo tutaj jest a, nasz współczynnik kierunkowy tej, tej, tej funkcji kwadratowej, to wiemy, że a, że ramiona są skierowane w dół. I ona przyjmuje wartość największą, czyli ta parabola rośnie, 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 dochodzi tu do jakiejś wartości i maleje. I wiemy, że to jest właśnie przedział wartości. To odkąd ona rośnie, dokąd. Tak, do tego punktu tu. I wiemy, że to jest właśnie minus piątka, bo ona wyżej nie zachodzi jak minus pięć. No i teraz to, co ważne, wiemy, że ten punkt to jest P i Q, bo to jest wierzchołek. I skoro ona nie dochodzi wyżej jak minus pięć, no to Q jest minus piątką. P jest współrzędną x-ową. No to w takim razie postać kanoniczna tam ze wzorów ze strony czwartej to jest A po prostu x odjąć P kwadrat plus Q. No i widać, że Q to jest właśnie ta, ten wierzchołek tu, to jest ta liczba na końcu, czyli nasz m, czyli m musi być minus piątką. W takim razie odpowiedź B.